Siemka, widzowie. Jedziemy sobie teraz, bo musimy sobie kupić dom. Jesteśmy umówieni.
Kurde, ten gruch odwalony.
Czemu to tak wolno jedzie?
A kto kupywał? No ty, no to się dziwisz jeszcze.
Ale jak my mamy tak mało kasy, to co ci chodzi?
A jaką ty działkę kupiłeś tam?
A nie no, będziemy wybierać.
O,
<laughs> Co? Ej, to może pójdziemy ulicą, co?
Czekaj, wyjadę. Jedziemy, już wszystko opanowane. O, ale szybko teraz jedzie.
Ej, co jest? Jak szybko.
No czekaj, rondo!
O, już na nas czeka budowniczy. Byliśmy z nim umówieni.
O,
Nie! Nie!
Panowie, panowie, panowie.
<laughs> Zrąbał.
Spokojnie.
Dobra, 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 zaparkowaliśmy, dobra.
Drifter! No. Dobra, wychodzę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Siemka. Niech pan przywita odcinek.
Dzień dobry.
Siemka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tutaj żółwik, żółwik. A, nie widać go, ale żółwik.
<laughs> Żółwik.
Jasne.
Dobra, to jakie mieliśmy działki do obejrzenia?
Ej, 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 to jest ten, którego mieliśmy zatłuc, nie? Budowniczy.
O!
Nie wiem. Dobra,
A, to czekaj, przyniosę broń.
oj, oj, przepraszam.
Auta.
Dobra, ej, chodź, chodź, chodź na chwilę, Doxy, Doxy. Chodź.
Bagażnik.
Chodź jeszcze.
Zaraz, czekaj, broń szykuję.
O, panowie.
Ej, pamiętasz, jaki my mamy budżet w ogóle? Pamiętasz?
Dobra, bierzesz nóż, czy bierzesz łom?
Nie, zostaw to! Wywal to. Wywal. Chcemy kupić działki, tak?
Nie wywalę.
Wywal. Ale dobra, tak, jaki mamy budżet?
Do bagażnika. 20 tysięcy simcoinów.
Wow, a to nas... O kurde, 20 tysięcy? No całkiem sporo.
Jak ta działka pewnie z 60 kosztuje.
Nie no, poczekaj, jeżeli widzowie teraz zostawią łapkę w górę, to dostajemy 100 tysięcy Simscoinów.
Założę. Jak coś?
Zostaw łapkę w górę.
Nie, nie, jeden simcoin to jest jedna łapka w górę.
Albo 10, bo nie wiadomo, jak przyjmie się ta seria, widzowie.
No dobra, 10 simcoinów w górę.
Dobra, 10 Simcoinów.
A ja wyjadę tym autem, a ty idź tam do niego, nie?
Dobra, to najwyżej wezmę kredyt, nie? Na razie weźmiemy tak, bo nie mamy przy sobie teraz pieniędzy, to później zapłacimy.
A, kredyt.
Dobra, to jest ta pierwsza działka?
Tak, tak, tak.
Uwaga, uważaj!
Na którą państwo żeście wjechali.
Ja! Ja!
Aha, no, No dobra, to jest ta pierwsza działka, tak?
Tak, tak.
A jakie są jeszcze?
Tam, zapraszam dalej.
Tu jest?
Zaraz schowam.
Oj, sorry.
Dokładnie.
A ta jest taka mała. Chodźmy obejrzeć.
To jest mniejsza i to jest...
Doxy!
Ej, tu jest park!
Gdzie? Pokaż!
Panowie.
Za chwilę wrócimy, za chwilę wrócimy. Jesteśmy nowi w tym mieście. Co to jest? Naprawa sklepu Adama. No to niezła naprawa.
Tak, tak, tu był... Wybuch gazu był.
A, rozumiem, rozumiem. To jeszcze się pali. A to straż pożarna nie powinna?
Nie wiem.
Tu nie ma na tym zadupiu!
<laughs> Dobra, idziemy, idziemy.
O!
Znowu zostawcie suba. A dobra, idziemy.
Gdzie jesteś?
Idę, o! Siema.
O tu, siema.
To jest tutaj? To jest park?
Tak.
Uuu.
Nie wiem gdzie.
Ty zaparkowałeś?
No, no.
Jo! Dobra. Jaki fajny park! Ej, balony są.
Ale drzewka, ale natura.
No, naturalne. Ojojoj. Ej, czekaj, bo tu chyba za...
Tutaj w chowanego można grać.
Ej, co jest? Ej, widać mnie? Jakbyś tam stanął, tam. Ała! <laughs> Co to jest?
To niechcący było.
Dobra.
Ej, krew! Krew ci się wylało.
Co? Co? Ała. Co, jak się poruszam, to stawia się?
Albo to ketchup.
Albo to ketchup, dobra. Chodźmy, chodźmy. Co to te drzewa?
Dobra, ja weź idź do tego pana, ja zaraz przyjadę.
No dobra.
I tak dalej. Znaczy w sumie rzeczami tymi do domu, nie? A ty musisz budowlane ogarnąć.
Mhm.
Dobra, nara.
Dobra, dobra, elo. Panie Zielony, jestem, panie budowniczy.
O, tak, tak, dzień dobry.
Dobra, jaka cena za tą działkę?
No, ta cena to... Teraz mam taką zniżkę dla nowych klientów.
No.
30 tysięcy sinkowych.
Uuu. A ta druga?
Ta mniejsza, a razem ze zniżką to będzie jakieś 15 tysięcy.
A, no to fajnie. A jakie... Chwilka, bo musiałbym się zastanowić, czy tu by się zmieścił nasz dom. Mi się wydaje, że tak. Są jakieś problemy z tą działką, jakieś ukryte...
Nie, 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 nie.
Nie?
Grunt jest stabilny.
O, fundamenty? Dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, to myślę, że chyba weźmiemy tą. O, jedzie Doxy. Jaki drift! Umiesz jeździć!
Mistrz kierownicy.
O, już odjechał. Bo on pojechał, widzowie, po dół. Co tam robi drewno?
Nie mam pojęcia. Mnie pan nie pytaj.
Panie Zielony, komentarz do losowania.
Jaki pan daje komentarz do losowania? Dla widzów do serii.
Nie daję. Panie, kupujesz pan tą działkę czy nie?
Tak, tak. Kupuję, kupuję, ale można by było na przykład jutro zapłacić, albo jakoś tam się dogadamy.
Jasne, jasne.
Dobrze, to kupujemy tą działkę. Myślę, że będzie tyle. Tutaj jakieś tam materiały są, nie wiem, co to jest dokładnie. Jeszcze on pojedzie po meble i po wszystko. Dobra, to dziękuję.
Tam pan jedzie, tam pan jedzie.
A, okej, okej.
Do widzenia.
Do widzenia. Gdzie jest ten Doxy? Ja bym tu pozwiedzał trochę, bo to jest ładna okolica, widzowie. Mi się wydaje, że chyba dobry zakup wzięliśmy. Gdzie jest ten Doxy? Nie! Kurde, aż tu wejść nie mogę, czekajcie.
Tu! Zaparkowane!
Aha. Dobra, ej, kupiłem działkę.
Dobra, ja jadę tam zaparkować.
Dobra, poczekaj. Idę tam do ciebie. Tylko muszę sobie zjeść, bo... No ale to ładnie zaparkuj. No co ty robisz? Nie no, co to jest? Dobra, idę do ciebie tam. A jak skaczę, to szybko mi się głód. Ej, Doxy, to weź jakiś komentarz do losowania, bo ten zielony to tak... Pan zielony, pan budowniczy.
Simscraft.
Simscraft, dobra.
Hashtag Simscraft.
Hashtag Simscraft. Widzowie. To dostaniecie polubienie.
Zaparkowałem. Dobra, masz, tu ci daję rzeczy. Czekaj, jakie ja tam rzeczy? Meble. Ci już daję.
No.
Czekaj, już ci daję. Pyk. Pyk.
O kurde.
Pyk.
No wszystko bierzesz.
No to weź to!
No biorę! O, dobra, mam. Mam. Mam, no.
To. To ci dałem. To.
Dałeś, no to mi... A, dobra, to. No, no.
Zasłony. Tak jeszcze mam.
O, no, spoko.
W gratisie. Dzwonek do drzwi. Nie wiem, po co tyle ich kupiłem, ale buja.
Nie, to będzie na ten... Co to jest? A, lampa.
Masz to. Tu na ciastka. Już ci daję jeszcze takie rzeczy gamingowe.
No, no. Se rozłożymy komputer.
Zaraz, zaraz. Zaraz.
Co to jest?
To, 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 to.
O kurde, ile tego ty masz? O, widzowie, będzie na nagrywanie. Ile ty za to zapłaciłeś?
Ty, jaki sam nasz budżet na dzisiaj działkę, czy jakieś 20 tysięcy coinów?
Ty se żartujesz, nie? Co jest?
Nie. Nie żartuję. Tylko będziemy musieli jeszcze dokupić krzesła.
Ja nie mogę.
Czekaj, jeszcze mam, więc...
No.
<laughs> To ja tam sobie zaraz gamingowe stanowisko będę się właśnie dla was ten film nagrać.
O.
Mi się nie mieści do WQ!
Dobra, jeszcze ostatnie rzeczy, dobra?
I mam 3 miejsca w EQ jak coś. Dobra, 4 no.
Najważniejsze, czyli to, to i to. To, to.
Czy ty se w tej chwili żartujesz?
Nie, to tyle. Dobra, ja jadę, bo muszę mamie pomóc. Elo.
No dobra, to widzimy się później.
To.
Dobra. Widzowie, musimy sobie rozłożyć stanowisko. Mi się wydaje, że włożę to najpierw do skrzyni. Wszystko, a później zaraz weźmiemy rzeczy. Mamy tego dosyć dużo. Oczywiście w tym odcinku nie weźmiemy jakby. Nie zrobimy tego, ale zrobimy jeszcze stanowisko, widzowie. Co ty tu robisz? A dałeś mi stół? A dałeś, dobra. To zrobimy takie... Dobra. To robimy takie... O, jest noc już.
O, pomocy!
Robimy takie stanowisko, gdzie będziemy projektować. To zobaczycie w następnym odcinku. Co tu się stało?
No trochę się rozbiłem. O, serce było.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź ze mną. Musimy tam wrócić.
A, nie mogę. Do szpitala muszę. Ej.
<laughs> Wiesz, że tutaj na tym zadupiu już szpitala nie ma.
O. Patrz na mój kryształ.
O kurde! Ej, dobra, to chodź się na działce położysz. Dojdziemy tam, nie? No chodź, chodź, chodź.
Dobra, idę. A, dobra, mam zapasowe auto w kieszeni.
Dobra, to ja już będę prowadził, co? No może lepiej wyjdź. Nie, nie, nie!
O!
Kurde! Dobra, jedź!
Nie mogę, zacięło się! W drzewo wjechaliśmy, dobra, czekaj.
Dobra.
Tylko schowaj do kieszeni i trzeba nowe w kieszeni.
Mam to, mam to, mam to.
Ja biorę nowe w kieszeni, wsiadaj.
<laughs>
Siadaj!
No poczekaj!
Szybko, bo umieram!
No nie mogę wejść! Mogę tu wejść, no.
O!
Dobra, no.
I teraz zamykam wszystkie drzwi i już nie wychodzisz.
Dobra, dawaj tutaj, no.
Ej! Silnik zgasł! To się odpala.
Dobra, chodź, chodź. Ła!
Ej, no silnik zgasł! Jak to jest możliwe?
No i widzisz, popsułeś pierwsze auto. Ej, dobra.
Nie, to jest... Jak to jest możliwe?
Robimy komputer.
Silnik.
Dobra, chodź, musimy to sobie rozłożyć te nasze rzeczy.
Nie, ja nie chcę iść.
W domu macie zbudowanego. Ła!
Nie chcę iść.
Gdzie?
Nie chcę iść z tobą tego robić.
Ej!
Przepraszam.
Dobra, nic ci nie będzie.
Jesteś totalnym chamem śmieciem. Elo.
Czemu ty taki jesteś? Co ci się dzieje? Ej, masz jabłka! Ła! Spokój się! Dobra, jak tam chcesz. I tak pewnie wróci, ma jakiś... Uderzył się w głowę pewnie.
O! O!
No czy ty głupi jest?
O!
Nie, ja z nim nie wytrzymam!
O!
Ja pierdzielę, nie... Widzowie, zrobiłem stanowisko, jeszcze krzesła. Już ci lepiej? Chodź, to ci zrobię te. Będziesz mógł ten, projektować. Ej. Robię ci obrotowe krzesło. Konsolki ci tu dam. Doxy! Moje jabłko. Gdzie ty jesteś?
Tu!
Gdzie?
Tu!
A tu! No chodź!
Czekaj, czekaj, wyjmę mój pistolet, a to muszę iść do tego bagażnika. Gdzie jest moje auto? Dobra, idę do bagażnika.
No nie idź tam! Tam jest zakazane, tam nie można wchodzić.
Poczekaj! Panu nogi. O, mam pistolet!
Nie strzelaj!
Uważaj!
Chodź tu robić film! Musimy zmontować film, widzowie, dla was i będziemy projektować ten.
Fin, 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 fin.
Dobra, masz tu to, to se potańcz. Nie. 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 No co ty robisz?
No co ty na to mały, chciałbyś mnie bimbały. Co ty, co ty, dotknijmy klamoty. No co ty na to mały, chciałbyś te bimbały.
Dobra, widzowie.
Big klamoty, big klamoty.
To by było chyba na tyle. Jemu odbija. Nara.
No co ty?